Witajcie serdecznie. Tym razem przybywam do Was z filmem o łonie. Nieraz gdzieś przymierzałam do nagrania tego filmu, ale w związku z tym, że zaczynam prowadzić dość obszernie cykle warsztatów kobiecych, postanowiłam przybliżyć nieco ten temat. A więc nasze łona są niesamowite. <laughs> Zacznę od tego, że my fizycznie w ciele, jako ludzie, mamy miejsce w ciele, które powoduje implozję. Jest to serce. Takie miejsce ma także mężczyzna. Kobieta ma dodatkowe takie miejsce i jest tym miejscem łono. Implozja jest to wybuch skierowany do wewnątrz. Poprzez to my sami wydzielamy energię, a nadmiar energii oddajemy swojemu otoczeniu. I nasze kobiece łono ma właśnie dar implozji. Tylko dzięki temu jest w stanie utrzymać życie, jest w stanie narodzić to życie. Jest to, dla mnie osobiście jest to niezwykłe. My, kiedy mamy przebudzone łono, kiedy czujemy swoje łono, a łono, kiedy jest przebudzone, ono pulsuje, jak serce praktycznie. Ma swój puls, swój rytm. Przez łono jesteśmy w stanie czuć otoczenie, to, to jakie energie są w otoczeniu. Jesteśmy w stanie komunikować się z naszą planetą, z Ziemią, która daje informacje poprzez kontakt z naszym łonem, kontaktowanie się poprzez nasze łono. Mamy dostęp, połączenie z łonem Ziemi i z łonem Matki Źródło. Trzecim elementem, i tu jest potrójna bogini, <laughs> którą jesteśmy my w połączeniu z Ziemią i z Matką Źródło, z łonem całego stworzenia, jest nasze łono. Do tych dwóch możemy mieć dostęp w momencie, kiedy mamy przebudzone swoje łono. Kiedy ono jest zamknięte, um, nie mamy tego dostępu, nie czujemy e, magii bycia kobietą, magii łona, nie czujemy tego przepływu, nie czujemy pulsu życia. Energia żeńska to jest energia, energia kreacji, energia pulsu istnienia, która jest we wszystkim, która jest w roślinach, w zwierzętach, która jest w każdym człowieku, która jest w przestrzeni, w powietrzu, w wietrze, w wodzie, w chmurach, w gwiazdach, jest we wszystkim. Kiedy mamy przebudzone łono, jesteśmy w tym połączeniu ze wszystkim. Czujemy puls życia poprzez nas, poprzez nasze ciała. I kiedy to nasze łono działa w pełni, odczuwamy błogość. I tą błogością jesteśmy w stanie zasilać przestrzeń wokół siebie. Zasilać siebie, ale też przestrzeń wokół siebie. Z łona wychodzi siatka życia, z którą, poprzez którą łączymy się z całą siecią istnienia, tak? Poprzez nią mamy dostęp też do wszystkiego. Nasze łono pamięta wszystkie miejsca, w których byłyśmy, wszystkie sytuacje, wszystkich ludzi. I czasem się zdarza tak, że tych połączeń w łonie z jakimiś e, trudnymi miejscami, sytuacjami, zdarzeniami jest tyle, że my zatracamy czucie samych siebie. Um, więc warto jest też oczyścić te swoje połączenia, żeby móc poczuć siebie, żeby wiedzieć, kim ja jestem jako kobieta, jak ja siebie odczuwam, jakie są moje prawdziwe emocje. Każda interakcja z mężczyzną powoduje, że nam się mieszają energie, tak? Że część energii partnera my wchłaniamy, przyjmujemy do siebie i, i czasem się zdarza, że odczuwamy emocje, których wcześniej nie czułyśmy, rzeczy, które jakby nie są nasze, tak? Um, To wszystko się zmienia, kiedy to łono jest przebudzone, kiedy ono jest nieprzebudzone i kiedy tych połączeń, nie lubię tego słowa, ale go użyję, powiedzmy negatywnych, jest więcej. Trudno nam się odnaleźć w sobie, odnaleźć swoją moc, czucie siebie. Więc, yy, więc warto jest sobie oczyścić to pole łona, tą siatkę, połączyć się, zostawić te połączenia, które nas karmią, odżywiają, a nie tylko e, ciągną, tak? Um, Kiedy łono jest już w pełni przebudzone, my tak naprawdę <laughs> tego czyszczenia tej siatki nie potrzebujemy, bo my, bo my czujemy momentalnie, jeżeli ktoś wchodzi w naszą przestrzeń, my czujemy, czy ta osoba mm, podchodzi z czystego serca, z pełnym szacunkiem do nas, czy nie. Czy podchodzi z poziomu y, przyjdę i tu się nakarmię, <laughs> z poziomu powiedzmy jakiegoś pasożytniczego czy wykorzystującego. My to czujemy, a jak to czujemy, no to nie pozwolimy sobie na to, żeby, żeby coś takiego zaistniało, tak? Więc kiedy łono jest przebudzone, mamy czystą, jasną klarowność, co nam służy, co nam nie służy. Łono, kiedy jest przebudzone, ono transformuje, ono jest w stanie zwracać energię do źródła, do łona matki źródło i potem matka źródło przez nasze łono oddaje czystą, przetransformowaną energię, którą zasilamy przestrzeń wokół nas. Dlatego tu się kłania to, co opowiada tak pięknie Marek Taran o kobiecości i o, o tym, że kobieta jest świątynią, tak? Bo kobieta właśnie ma tą moc, ten potencjał, o którym ja właśnie teraz powiedziałam. To jest to. Tylko jak do tego tam dotrzeć, tak? Trzeba zacząć czuć to swoje łono, przestać się na nie gniewać, zacząć odczuwać swoje łono, swoje ciało. Kobiecość ma wiele aspektów, tak? Mamy w sobie archetyp wojowniczki, kobiety walecznej, kobiety, która potrafi zniszczyć, powiedzieć twardo nie. Mamy w sobie archetyp matki kochającej, kochanki, uwielbiającej seks i seksualność, dzikiej, szalonej kobiety szamanki, e, łagodnej, miękkiej, delikatnej, wrażliwej kobiety. I to nie jest tak, że musimy być jedną z nich. My mamy te wszystkie aspekty i chodzi o to, żeby móc pozwolić sobie płynąć w tych aspektach przez życie, bo czasem potrzebujesz być tą wojowniczką, powiedzieć twardo nie, postawić granice. Czasami potrzebujesz bardziej energii matki, żeby nakarmić swoje dziecko, czy samą siebie lub kogoś w swojej przestrzeni. Czasem potrzebujesz być tą miękką, delikatną, bardzo wrażliwą istotą.
A czasami jest potrzeba wyzwolenia tej energii wtedy, i wtedy jest potrzeba wejścia w bycie uwodzicielską, dziką kobietą, szaloną, tańczącą, <laughs> śpiewającą. <clears throat> Chodzi o to, żeby zintegrować te wszystkie aspekty w sobie i swobodnie przez nie płynąć. Um, ja sama po, po sobie, tak, um, wiem, że część z nas, ja na pewno gniewałam się na niektóre swoje aspekty. Łatwiej było mi być w energii matki. <clears throat> Bardzo trudno było mi być w tej miękkości, łagodności, totalnej otwartości, bo zaznałam wiele zranień i bardzo bałam się to pokazać w pełni. Pogniewałam się na bycie szaloną, dziką, bo w naszym społeczeństwie są przekonania, że szalona, dzika, uwodzicielska kobieta, no to równa się, tak, wiadomo co. Więc, więc żeby dojść do tego łona, trzeba naprawdę odkleić od siebie wiele, po pierwsze, przekonań wchłoniętych ze społeczeństwa, z własnego wychowania, z naszej kultury. Trzeba zanurzyć się w swoim łonie. Łono pamięta wszystko. Łono jest jak jaskinia i w jaskini jest ciemno, prawda? I my często boimy się zajrzeć i poczuć to swoje łono, ponieważ łono naprawdę pamięta wszystko. I są tam zapisane traumy rodowe, także jakby na poziomie świadomości zbiorowej kobiet, tak? My też mamy do tego dostęp i pamięć zranień, gwałtów, gwałtem, przekroczeniem granicy. No nie są też tylko takie typowe rzeczy jak molestowania seksualne. Są to interakcje seksualne, które, na które tak naprawdę nie miałaś ochoty, ale po prostu zrobiłaś to dla swojego mężczyzny, żeby jemu było dobrze. Nie myśląc o swoim ciele. To jest jak zdrada samej siebie, swojego ciała, swojej świątyni. Um, są to też wizyty ginekologiczne, różne interakcje medyczne, które odbyły się w braku poszanowania dla Twojej świątyni, Twojego ciała.
Tych zapisów jest naprawdę dużo i możemy przez nie przejść, uwalniając po kolei, otwierając potencjał łona, przechodząc przez siedem bram w łonie, a także różne opływy, przebiegi, przepływy energii shakti, czyli energii seksualnej przez ciało. I mm, kiedy to zrobimy? Kiedy pouwalniamy to, czego boimy się poczuć, czego poczuć nie chcemy, ten cały ból, cierpienie, wkurw, tak, na siebie, na mężczyzn, brak szacunku do siebie, do swojego ciała. Wtedy otwiera się ta cała magia i przestrzeń, o której powiedziałam, kobiecego łona. Um, ile z nas chciałoby być szanowaną przez mężczyznę, widzianą, słyszaną? A ile z nas szanuje same siebie, swoją świątynię, swoje ciało? Więc to jest droga, ścieżka do samej siebie. Ścieżka do odkrycia miękkości, łagodności, siły, potęgi, energii transformacji, energii, która odżywia, karmi, pulsu życia, który jest we wszystkim. Ten puls życia to jest energia seksualna, która jest tak bardzo zniekształcona no, na naszej planecie. Bardzo. To się teraz na szczęście też zmienia i transformuje w świadomości wielu ludzi. Natomiast no tak, na skalę globalną to jednak jest to bardzo smutny obraz. Energia seksualna kojarzy się z czymś zakazanym, z czymś wstydliwym. Natomiast energia seksualna to nie tylko seks. To jest ta błogość, o której mówię. To jest błogość życia, błogość bycia w ciągłej kreacji, błogość odczuwaniu pulsu istnienia. Pulsu istnienia, który jest we wszystkim, co jest, w roślinach, zwierzętach, gwiazdach, w powietrzu, w wodzie, w zwierzętach, w innym człowieku. My naturalnie jako kobiety mamy swobodniejszy dostęp do tego, jeśli jesteśmy połączone ze swoim łonem, jeśli to łono jest obudzone. My, kiedy jesteśmy w naturalnym, błogim stanie, Płyniemy w radości, w błogości i zasilamy tym przestrzeń, przestrzeń wokół siebie. I to płynięcie to jest bycie w swoim indywidualnym, osobistym przepływie, w podążaniu za swoim czuciem, za swoją intuicją, za tym, co potrzebuje twoje ciało. Bo budzić łono trzeba zacząć czuć swoje ciało, trzeba zacząć czuć przez ciało. <laughs> Nasza krew kobieca ma niesamowitą moc, również transformowania. Nasza krew zasila naszą planetę, naszą ziemię. Otwiera portale. Można na naprawdę tyle różnych sposobów pracować z naszą krwią menstruacyjną. Jest to temat szalenie szeroki <laughs> tak naprawdę. <clears throat> Ja w tym roku poczułam, żeby szerzej dzielić się swoim doświadczeniem, tak, z tym, czego ja doświadczyłam w tym temacie, bo doświadczyłam i molestowania seksualnego i różnych innych rzeczy, braku miłości do swojego ciała, braku szacunku do swojego ciała. Był moment, że skreśliłam <laughs> swoją kobiecość i seksualność. Um, Miałam jakieś pięć lat celibatu. Um, Na tych warsztatach, które prowadzę, um, dzielę się swoim osobistym doświadczeniem i prowadzę przez proces, który mnie osobiście pomógł uwolnić zapisy traumy i pomógł mi poczuć potencjał mojego łona, mojej kobiecości, odnaleźć się w tym ciele, w ciele kobiety i w energii kobiecej. Prawda jest taka, że ja wciąż to odkrywam i ten cykl przebudzenia łona to jest cykl dziesięciu spotkań, gdzie wchodzimy krok po kroku w kolejne etapy pracy, gdzie też odkrywamy krąg kobiecy, moc kręgu kobiecego, kiedy my się łączymy ze sobą kobiety w szczerości i w otwartości, w takiej naprawdę głębokiej intymności, dzieląc się ze sobą swoim osobistym doświadczeniem. Um, To jest naprawdę bardzo karmiące dla nas kobiet. Druga kwestia jest taka, że moja praca, którą wykonuję, sposób, w jaki pracuję, jest nakierowany do wewnątrz, więc poprzez część wykładową, która opowiada o tym, co się dzieje, tak, z jakim tematem e, mamy dziś pracować, wchodzimy dalej w pracę już do wewnątrz. Przez głębokie odprężenie ciała prowadzę Was w medytację do wewnątrz ciała w towarzystwie dźwięk mis, a mojego głosu, a także bębna. Są to dość mocne procesy. Hmm. Oczywiście tak mocne, na ile sobie po- pozwolisz, tak? Na ile sobie pozwoli każda uczestniczka. A więc każde takie spotkanie, które dziesięć spotkań jest całością, nie przyjmuje nikogo w trakcie już rozpoczętego cyklu warsztatowego, ponieważ jest to całość. My budujemy energię grupy, otwartość między sobą, um, siłę tego kręgu, tak? I wpuszczanie kogoś z zewnątrz w środku jest w ogóle... Mm-mm. Więc to jest jedna kwestia. Te cykle prowadzę w kilku miastach. Zaczynam je od września. Będzie to Poznań, Poznań, Białystok i, i Kamyk pod Krakowem. Być może w środku roku, myślę, że z wielkim prawdopodobieństwem wyląduję z tym warsztatem na Śląsku i tam rozpocznę krąg. Warszawa też była w planie, ale, <laughs> no ale zobaczymy. Wszystkie linki znajdziecie do tych wydarzeń pod tym filmem, jeśli Was zainteresują te warsztaty ze mną. Um, druga ważna <laughs> rzecz dla tych wszystkich kobiet, które czują wołanie już teraz, żeby wejść intensywniej i w mocniejszy sposób, szybciej przetransformować pewne rzeczy, poczuć to swoje łono i jego moc. Te kobiety zapraszam na warsztat wyjazdowy do Świątyni Dźwięku, a przepiękne miejsce na Kaszubach. I ten warsztat poprowadzę z Wami wspólnie z Joanną Jordan, która jest gospodynią tego miejsca.
Jest to jej świątynia. <laughs> Więc, więc odwiedzimy świątynię Jany Jordan i my wspólnie dla Was zrobimy warsztat, chociaż tego słowa tak naprawdę nie lubię już, bo, bo tak naprawdę przypominamy sobie wszyscy nasz potencjał. I tutaj wejdziemy w pracę z siedmioma bramami przez te trzy dni, a także w rytuały, ceremonie, które obudzą w nas nasz kobiecy potencjał. Więc jeśli macie ochotę na szybszy, mocniejszy proces, to zapraszam Was do świątyni. A jeśli macie ochotę na krąg kobiecy, gdzie raz w miesiącu się spotykamy i krok po kroku wchodzimy coraz głębiej, coraz głębiej, zapraszam Was na te cykle w różnych miastach i do tych spotkań w cyklach dołączone są także medytacje, aktywacje do pracy w domu, a więc są też zadania <laughs> domowe do wykonania i no i z doświadczenia wiem, że w tych cyklach kobiety naprawdę przechodzą duże zmiany, duże transformacje i, i dużo wnoszą do swojego życia w codzienności. Przytulam z całego serca. Do zobaczenia.